Wyznacz równanie stycznej do wykresu funkcji w punkcie o odciętej x0. No i mam tutaj podane trzy podpunkty. Podpunkt pierwszy. Funkcja f od x równa się x kwadrat i odcięta punktu styczności w punkcie, w którym prosta ma być styczna, jest minus 4. Tutaj na boku od razu napiszę wzór, który jest w podręczniku: y minus f od x0 pochodna w punkcie, czyli f' od x0 razy x minus x0. No to x0 tutaj mam. Teraz będę wyznaczał f od x0, czyli f od x0 to jest f od minus 4, czyli minus 4 do kwadratu to jest 16. No i pochodna do wyznaczenia, czyli najpierw liczę pochodną f' od x to jest 2x i pochodna w punkcie x0, czyli pochodna dla minus 4 to jest 2 razy minus 4, czyli minus 8. No i teraz wystarczy, że to wszystko podstawię do tego wzoru, który jest wyżej, czyli y odjąć f od x0. F od x0 mam tutaj na zielono, to jest 16, pochodna, czyli minus 8, x i x0 minus minus 4, czyli plus 4. Y równa się minus 8x odjąć 32 dodać 16, czyli y to jest minus 8x minus 16. I to jest równanie tej stycznej. Podpunkt B. Tym razem funkcja ma wzór x do potęgi trzeciej, x0 jest równe minus 3. Zaczynam od policzenia wartości. W tym przypadku to jest wartość dla argumentu minus 3, czyli minus 3 do potęgi trzeciej to jest minus 27. Pochodna f' od x, pochodna z x do trzeciej to jest 3x kwadrat, czyli wartość pochodnej dla x0, czyli w tym przypadku pochodna dla minus 3, tutaj mam to x0, to jest 3 razy minus 3 do kwadratu, 3 razy 9, czyli 27. Mam pochodną, mam funkcję i mam argument, czyli y odjąć f od x0, czyli odjąć minus 27, pochodna, czyli 27, x odjąć argument, czyli odjąć minus 3, Y równa się 27x dodać 81 odjąć 27, czyli y to jest 27x plus 54. Podpunkt C. Funkcja to jest 1 przez x i x0 jest 1 druga. Wartość funkcji dla x0 to jest f od 1 drugiej, czyli 1 przez 1 drugą to jest 2. Pochodna z 1 przez x to jest minus 1 przez x kwadrat, czyli wartość pochodnej dla 1 drugiej to jest minus 1 przez 1 druga do kwadratu, minus 1 przez 1 czwarta, czyli minus 4. No i podstawiam do wzoru. Y odjąć wartość funkcji, czyli 2, to jest pochodna, czyli minus 4x odjąć argument, czyli 1 druga. Czyli y równa się minus 4x dodać 2 i jeszcze raz dodać 2 z przeniesienia, czyli minus 4x dodać 4.